Witam w kolejnym filmie. Prace postępują. Łazienka została przygotowana pod wyrównanie podłogi. Bruzdy oraz wszystkie dziury po przeróbkach wodno-kanalizacyjnych zostały zabetonowane. Posadzka zagruntowana została cerplastem z tego względu, że tu beton był tak zwana wpalanka, bardzo gładki, więc dla pewności cerplast. Miała już tutaj wylewka samopoziomująca, ale jak zacząłem mierzyć laserem, tak aby oczywiście wyrównać się z podłogą już docelową, to wyszło, że mamy tutaj grubości od centymetra, miejscami nawet do sześciu, więc nie ma sensu pakować tutaj samopoziomu. Pójdzie beton B dwadzieścia pięć z worka gotowy. Od centymetra spokojnie można go użyć. Listwy zostały już obsadzone, podłoga zagruntowana. Tu też te rurki, to będzie szła ściana, ewentualnie do lekkiej korekty. Beton przygotowany. Zaprawa cementowa B dwadzieścia pięć. Sprawdzony wiele razy już na niej pracowałem, właśnie jak takie są duże rozbież-, rozbieżności. Za dużo na wylewkę, za mało na jakiś taki typowy jastrych. To wtedy idzie właśnie to. Od centymetra można tak w miarę bezpiecznie stosować. Oczywiście można dać go grubiej, jako wylewkę taką pływającą, no ale wtedy już musi być około czterech do pięciu centymetrów chyba minimum. To po prostu trzeba sobie sprawdzić. Na worku co prawda jest napisane, że można stosować od półtora centymetra, jeżeli będzie związane z podłożem. No już mam to sprawdzone, że tak od centymetra jest bezpiecznie, można tego użyć. I teraz jeszcze jak ustalić sobie poziom takiej wylewki. No w pierwszym, w pierwszej kolejności należy sobie wyznaczyć punkt zero, jak ta wylewka ma być. Dla mnie wyznacznikiem jest podłoga w korytarzu, do niej będzie równane. Tak samo ta reszta będzie również równana do tej podłogi, do tych dwóch. No i teraz tak, jeżeli nie mamy lasera, no to poziomica opieramy o wyznaczony punkt i pierwszy jakby poziom łapiemy. Tutaj możemy na przykład wkręcić kołek, <clears throat> szybki montaż, ustawić wysokość, tak żeby był idealny poziom i od tego kołka później już po kolei listwy poziomicą ustawiać. No ale oczywiście najwygodniej jest Użyć do tego laser. Tutaj laser trzypłaszczyznowy. W sumie zasada ta sama. Ustawiamy laser tak, aby świecił nam i na podłogę, tam gdzie chcemy chwycić punkt. I tak samo ma być potem ustawione na listwie. Tak, i każdą listwę po kolei łapiemy sobie, tak aby nam świecił. I kolejne. Tu nam zasłania. Laser stoi, miarką idziemy raz, dwa, tylko od razu widzimy, trzeba podnieść, trzeba dodusić, dołożyć kleju. Klej najlepiej mi się sprawdza, gipsowy do G K. W miarę szybko wiąże. Ta listwa na nim nie pływa. Nieraz próbowałem na takim betonie. Jak jest za gęsty, nie klei się do podłoża. Jak zrobimy trochę rzadszy, ten klej po prostu się rozpływa, ten placek, i listwa zaczyna mu siadać, nie? Także nie polecam. Ewentualnie można taki myk zrobić, dorzucić trochę kleju do glazury. Wtedy ta zaprawa się zrobi taka kleista, nie siada. Ale najwygodniej po prostu parę placków na klej do G K ustabilizować i na to zalewamy. Także to chyba tyle z takich informacji, jak chcę ogarnąć. No i podłogę ważne, aby zagruntować. Stare betony można jakimś zwykłym gruntem. Tu była tak zwana wpolanka na gładko, więc poszedł cerplast, aby to się wszystko razem związało. I przy takich cienkich warstwach lepiej użyć trochę rzadszy, lepiej zwiąże z podłożem niż taki na pół suchy.
Beton związał na tyle, że można już wejść. Oczywiście dobrze sobie położyć stropian. Raz, że nie moczymy spodni. Dwa, nie uszkadzamy jakoś mocno powierzchni, nie robimy dziur. Teraz jak tu się zabrać za zacieranie? Najlepiej sobie wybrać taki moment, że nie trzeba dodatkowo zwilżać wodą, czyli tak Beton zwiąże na tyle, że można wejść. Zacieraczka styropianowa, ewentualnie taka w starym stylu, duża drewniana, jeśli chcemy jakąś dokładniejszą płaszczyznę jeszcze zrobić. No i lecimy zacieranie. Dobrze jest mieć zostawione trochę betonu, takiego, który już też wiąże, czyli kończymy zalewać, zostaje nam z pół wiadra, zostawiamy to właśnie na etap zacierania. Gdzieś jak będą ubytki, trzeba będzie dołożyć. Wrzucamy już taki związany beton. Tak, on jest na tym samym etapie, na tym samym etapie wiązania jak nasza podłoga. No i zacieramy, można tylko sobie zablachować. Wtedy w ogóle wychodzi już skała. Jeśli ktoś by chciał sobie zrobić tego typu wlewkę betonową gdzieś na tarasie, zamiast podbruku, coś takiego, dobrze zatrzeć, wyblachować na gładziutko i nic tam więc nie potrzeba. Łatwo się zmywa, woda na tym nie stoi, nie wsiąka. Można umyć taką posadzkę, kurz zetrzeć. Na pewno dużo lepsze rozwiązanie niż takie zostawienie czegoś takiego, ewentualnie zatarczyć kopacą, który jest taki chropowaty. Już tak wygląda po zablachowaniu. Ewentualnie jeszcze można zrobić wpalankę, ale jak to zrobić, to już nie będę radził. Nie próbowałem nigdy, więc nie będę czasami wprowadzał w błąd. Ale wtedy wychodzi dosłownie szkło i wtedy mamy tak dosłownie jak lastryko prawie że. Także packa i lecimy z zacieraniem. Nie polecam zostawiania wlewki bez zatarcia. Na wierzchu powstaje, wychodzi to mleczko betonowe, cementowe. Później to może się łuszczyć, odwarstwiać. Jak beton ma być mocny i posadzka ma służyć długo, No bo jak gdzieś ma coś do tego przyklejone, to trzeba to zatrzeć, przynajmniej na ostro, bez blachowania, tak żeby to mleczko całe wymieszać z betonem.
Tak to się prezentuje. Pokażę, jak to już będzie stwardniałe, jak to wygląda. Ten beton na drugi dzień praktycznie jest kamień. Po dwóch, trzech dniach nie da się już praktycznie go zarysować tam jakimś gwoździem. Dodatkowo takie zatarcie, zablachowanie poprawia jego wiązanie. Woda nie odparowuje tak szybko. Praktycznie trzeba go polewać. Jest o wiele mocniejszy, nie ma takiego niebezpieczeństwa, że beton nam się spali. Czyli zrobi takie sypki, woda szybko odparuje, nie zdąży związać. No i wtedy może być problem. No i tak to wygląda posadzka po dwóch dniach. Jak widać, nie zrobiła się biała, pomimo braku polewania jej wodą. Z doświadczenia wiem, że jeżeli by została tylko zatarta i nie zablachowana, na drugi dzień już bardzo mocno schnie, robi się biała. Potem ta wierzchnia warstwa się parzy. No i cała posadzka już traci swoją wytrzymałość. Po prostu przy zamiataniu normalnie zmiatamy ten beton. A sama posadzka jest kiepskiej jakości. Na razie niczym twardym jeszcze nie dorysował, ale już pod paznokcie mamy dosłownie kamień. Na równość posadzki wyszła tak. Jakieś tam minimalne odchyłki może są. Miejscami może ta listwa delikatnie gdzieś wystaje. Teraz można kłaść płytki. Czyli grzebień, bez żadnych systemów. Równa warstwa kleju, płytka kładzona. Wystarczająco, znaczy tutaj to wystarczy, tak? Nie trzeba tutaj cytować żadnymi systemami. Klient nie jest jakiś przewrażliwiony na tym punkcie, że tam o grubość kartki gdzieś krawędź będzie wystawać. Powinno być ładnie, równo, estetycznie. To nie tokarnia, żeby tu robić co do mikrona. Także tak to się prezentuje. Poziomu tu nie będę pokazywał, nie wiem, czy ona pokazuje dobrze.
Jest pod laser, także powinno być ok. Najważniejsze, że jest płaszczyzna. Także teraz można przystąpić do kolejnych prac. W pierwszej kolejności płytowanie, porobienie kątów tam, gdzie trzeba. Później pójdzie sufit i na końcu wygrodzenie tutaj jakby dwóch pomieszczeń. Tu będzie mały korytarzyk, jedna łazienka po lewej stronie z prysznicem, druga na wprost, będzie tylko zlew i ubikacja. Także będą dwa osobne pomieszczenia. Tak to się prezentuje.